Witajcie wodniczki, witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zobaczymy, jakie tu energie do Was biegną w tym czasie, na co zwrócić uwagę, z czym się warto zmierzyć, co warto odpuścić, czym się nie zajmować. Zobaczymy, co tutaj dla wodniczków w sierpniu się szykuje. Wodnik. O, coś tu chce być. Ha. Izolacja. Poczucie zamknięcia w klatce mentalnej. No dobra. Jakoś sobie z tym poradzimy. Wodniki, sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Spojrzymy sobie najpierw na energetykę ogólną z przełożenia. Ja jeszcze tylko zapalę świeczkę, bo mi zgasła. O. Zobaczmy, co tutaj się dla Was szykuje w tym ważnym sierpniowym czasie. No tak, zdaliście sobie sprawę, że w miejscu, w którym jesteście, nie ma już czego czerpać. Puste źródło. Pora odejść w miejsca lub w kierunku ludzi, którzy dają Wam pasję, które dają Wam żar, motyle w brzuchu, radość tworzenia, radość współistnienia. To jest właśnie osiem kielichów. Pora ruszyć w tę drogę jak najszybciej, moi kochani. Tu będzie dosyć duże przyspieszenie energetyczne. Ruszycie po swoje, ułoży, zaczniecie układać swój świat według własnych reguł, według własnych praw. Będziecie tworzyli krainę waszego dobrostanu, dobrobytu na własnych zasadach. Fajnie, super. Zobaczmy, co jeszcze chce być powiedziane. Dajcie sobie czas, kochani, dajcie sobie cierpliwość, dajcie sobie czas na zabawę, dajcie sobie czas na lekkie energie, na przyjaciół, którzy was wspierają, którzy was rozumieją, którzy wam pomagają. Dajcie sobie czas na rutynę, na codzienność, na doszkalanie się, douczanie, dopracowywanie szczegółów, po to, aby wasze marzenia mogły się ziścić. No i Królowa Mieczy, czyli widać ewidentnie, że tutaj porzucacie coś, co wam nie służyło, odcinacie się od tego, zdobywacie wolność osobistą, godność, niezależność. Królowa Mieczy to jest niebywała inteligencja, to jest ochrona siebie, ochrona własnego serca, wypatrywanie, jak tu widzicie, swojej drogi.
nowej drogi. To jest też karta rozwodnika, tak? Czyli osoby, która uwolniła się z jakiegoś związku toksycznego albo którym nie służył. Pora ruszyć do przodu, pora po prostu medytować, pora do, do, jak gdyby dopuścić do głosu swoją duszę, swoje serce, to czego ona potrzebuje, tak? Ok, zobaczymy, jaka jest energia ogólna dla Was na ten miesiąc. No tak, leczycie zranione serduszko, ewidentnie, drogie wodniki. To jest karta przeszłości. Ta karta mówi, że człowiek lub sytuacja, w której zostaliście zranieni, zdradzeni, gdzie zostało zawiedzione wasze zaufanie, to nie była sytuacja dla was. Ten człowiek lub ta sytuacja musiała się skończyć, ponieważ czeka na ciebie, drogi wodniku, znacznie coś bardziej cenniejszego, coś bardziej wartościowego, coś bardziej pięknego. Odłóż już do przeszłości żale i smutki i wypatruj swojego nowego życia, tak? No patrzcie, pod spodem właśnie mamy tę królową mieczy, czyli absolutnie pora na zdobycie niezależności, na wypowiedzenie prawdy, choćby ona była niezbyt popularna, na przyjęcie jej i na szukania nowych kierunków. Dobrze, co miłego może Was spotkać w tym czasie? Hmm. Nieugiętość, walka o siebie. Eee, co jest miłego, że się nie poddajecie, moje kochane wodniki, że jesteście w wierze, że jesteście w mocy, że już nie raz, nie dwa was zraniono, nie raz, nie dwa upadaliście i powstawaliście z kolan. E, to jest następny etap, to jest prośba o umocnienie właśnie tej swojej wiary i nadziei, bo do celu brakuje Wam naprawdę niewiele, więc utrzymujcie tę energię. To, to jest jako aspekt y, miłej rzeczy w tym miesiącu, czyli Wy absolutnie utrzymacie tą wiarę, tę nadzieję, tę moc, że jesteście w stanie jeszcze znaleźć coś bardziej satysfakcjonującego, coś piękniejszego, coś, co rozpali Wasze serce do czerwoności, co da Wam spokój, żar i pasję. Ok, co mamy pod spodem? No, kochani, nowe, nowe możliwości. Mamy pazia pentakli, mamy nowy, nowy rozdział życia. Czysta karta, zapisujemy ją od nowa, pełni wiary w siebie i e, pewni kierunku, w którym zmierzamy, więc bardzo, bardzo pięknie. Co może Was destabilizować? Co może Was niepokoić? Hmm. Że spełnienie Waszych życzeń jest jak gdyby w rozproszeniu, tak? Macie dużo życzeń, macie dużo marzeń. Zastanawiacie się, po którą gwiazdkę tutaj sięgnąć. Ważne, żeby sprecyzować bardziej te swoje mm, pragnienia, bo w siedmiu kielichach bardzo często pozostajemy w fantazjach, w marzeniach, w nic nie robieniu, a czas ucieka, okazje nam przelatują przez palce, więc to może Was trochę destabilizować i trochę irytować. No ale tu warto złapać po prostu tą jedną, jedyną okazję, zainwestować, zamknąć stary rozdział, rozpocząć nowy, absolutnie z nową nadzieją, z nową wiarą, z nową mocą. To, co trudne, kochane wodniki, jest już za Wami. Zaczynacie nowy cykl, zaczynacie zmianę, niesamowitą zmianę duchową, wewnętrzną. Tu jest ogromne zrozumienie prawd, tu jest podniesienie własnych wibracji, tu jest podniesienie świadomości. Tutaj jest rozkwit jak motyla z kokonu, tak? Pora się uwolnić, pora się odrodzić, pora odzyskać swoją moc i swoją siłę. Dobrze, to zobaczmy w takim razie, gdzie tkwi wasza moc, w czym jesteście najsilniejsi w tym miesiącu. <laughs> No tak, w medytacji, w przemyśleniach, w rozliczeniach, we wdzięczności za to, co przeżyliście do tej pory, za wyciągnięciu lekcji z przeszłości. Macie ogromną siłę woli, moi drodzy. Jesteście, jesteście, widzicie tutaj, chronieni przed deszczem. Potraficie się sami obronić, potraficie docenić to, co posiadacie, ochronić to, otoczyć to opieką i być gotowym na przyjęcie nowych wyzwań, które do Was idą. Zobaczmy, co mamy pod spodem. Tak, absolutnie. Przepiękna energia słońca, to jest moc, to jest potworny, potwornie silny, wielki, piękny ładunek energetyczny. Jesteście otwarci, jesteście radośni, jesteście pełni nadziei i gotowi na sukcesy i na nową drogę. I jeszcze mamy tutaj sześć buław, czyli zwycięstwo, kochani. Będziecie podziwiani, będziecie... Tutaj tkwi wasza moc, właśnie w takim postrzeganiu optymistycznym życia, właśnie, że szklanka jest do połowy pełna, a nie do połowy pusta. Wszystko jeszcze jest przed wami. Najwspanialsze chwile są jeszcze przed wami. Jesteście gotowi na tę drogę, jesteście absolutnie pewni swojej drogi. Czekacie tylko na odpowiedni wiatr, który popchnie was do przodu. Czekacie na odpowiedni moment, kiedy nogą kopniecie po prostu ten wężyk domina, które zacznie jeden po drugim, jeden po drugim ścielić się przed wami i układać się we właściwy obraz, tak? I nadchodzi koniec waszego, waszej izolacji tej mentalnej, tej klatki, w której jesteście. Wyjście z sytuacji zawsze jest i wy o tym wiecie, kochani. Tutaj tkwi, tu jest wasza moc. Gdzie należy ją kierować? W co ją zainwestować? Kochani, w związek z drugą osobą, w nowy związek, w nowe, mm, pełne zadowolenie, zrozumienie, współbrzmienie, współodczuwanie, kochanie, w czułość, w takie, w takie pełne, jak gdyby połączenie dwóch dusz, dwóch serc, tak? Cudownie. I w rodzinę. To jest też rodzina, kochani. Dobrze. Co w karierze? Rycerz kielichów. Nowe propozycje, kochani. Hmm, przed wami nowe propozycje, nowe umowy, twórczość artystyczna. To jest karta, która mówi o waszej kreacji serca. Tak? To jest w waszej karierze. Tutaj się wszystko zgadza. Tutaj jesteście absolutnie, robicie to, co kochacie i jesteście pod tym względem stabilni emocjonalnie i wiecie, że tutaj jest zarabianie pieniędzy, tutaj są właściwe decyzje. Super, bardzo fajnie. A co w miłości? Dla wodnika? Zwycięstwo, kochani, sukces! Coś wypracujecie, coś tutaj doprowadzicie do jakiejś niesamowitej zmiany, która właśnie doprowadzi was do szczęścia, do radości, do zespolenia rodziny. Pięknie, pięknie. Jeżeli nad jakimś związkiem pracujecie lub chcecie poznać kogoś nowego, to na pewno jest to tuż, tuż przed wami na wyciągnięcie ręki, kochani. Zobaczcie, i to słońce ponownie się pojawia. Jesteście gotowi na ten, na ten nowy związek. Jesteście absolutnie gotowi na otwarcie serca, na działanie w kierunku, aby, mm, aby osiągnąć po prostu zwycięstwo w tej dziedzinie, tak? Dopowiedzmy sobie jeszcze kartami romantycznymi, co tutaj chce być Wam powiedziane w sferze uczuć i w sferze relacji. Co my tu mamy? Uwolnij siebie. To jest czas, kiedy przestaniesz, ym, to jest czas, kiedy trzeba odpuścić tę tę przeszłość i kontrolę nad własnym życiem. Uwolnij siebie. Uwolnij siebie. Co jeszcze chce być powiedziane? Zobaczmy kartami emocji.
Kochani, rozkwit. Absolutny rozkwit. Utrzymuj pozytywny y, sposób myślenia, tak? Utrzymaj ten y, swoją świętą przestrzeń w radości, w oczekiwaniu, w nadziei. Spełniaj, manifestuj to, czego właśnie obecnie potrzebujesz, do czego dążysz. Bądź wdzięczny, bądź błogosławiony. Rozkwitaj. No pięknie, super. Bardzo mnie to cieszy, bardzo. Zobaczmy jeszcze, z jaką energią będziecie wychodzić. Pięknie, kariera, przyspieszenie, ruch do przodu. To jest, biorę w swoje ręce swoje życie, biorę pod uwagę moje przeszłe doświadczenia, dobre i złe, i zaprzęgam je w jeden powóz, który dowiezie mnie do sukcesu. Tutaj nie ma jeńców, tak? Tutaj idę po swoje, jak burza. Pięknie. Jestem cesarzem własnego życia, tworzę swój świat na własnych zasadach. To już nam wyszło, kochani, chyba. Jestem gotowy na nowe początki, jestem gotowy na nową drogę. Pięknie, no bardzo cudownie. Jaka jest rada od Wszechświata dla Was? Bądź czarodziejem swojego życia. To Ty tworzysz swoje życie, to Ty o nim decydujesz, to Ty je wzbogacasz, to Ty je ukwiecasz, to Ty jesteś yy, twórcą, jesteś cząstką Boga, jesteś ziarnem ze światła mądrości, ze światła y, miłości. Yy, Zdaj sobie z tego sprawę, twórz swoje życie, jesteś w mocy, jesteś czarodziejem swojego życia. Masz wszystkie aspekty i wszystkie możliwości w swoim ręku. Buduj swój świat na nowo, piękny, twórczy, nieprawdopodobny. Cudownie. Zobaczmy jeszcze, jaka jest karta duchowości dla Was. Galaktyczny uzdrowiciel. Idź naprzód z otwartym umysłem. Otwórz umysł. Piękna. No, słuchajcie, bardzo silny przekaz energetyczny tu dla Was jest. Już Wam doczytuję, co oznacza jeszcze ta karta, co tutaj jeszcze jest w przekazie dla Was. Nie oglądaj się za siebie, idź naprzód z otwartym umysłem. Żyjemy w wieloświecie, w licznych rzeczywistościach. Przy odpowiednim nastawieniu wszystko jest możliwe. Wychodzenie poza nasze ograniczenia i to, co jest dla nas teraz widoczne, pozwala nam ewoluować jako gatunkowi. Hmm. Może w tej chwili poszukujesz wiedzy na temat starożytnych praktyk leczniczych, pracy z energią, kodowania D N A, doładowań energetycznych, świętych symboli, technik samouzdrawiających.
Pomocna dłoń gwiezdnego lub galaktycznego nauczyciela może pomóc w całkowitym uleczeniu. Kiedy próbujesz dopasować się do wyższego rezonansu, możesz doświadczać dzwonienia w uszach, nietypowych uderzeń gorąca lub znać odpowiedzi na pytania w tematach, w których nie masz zbyt wiele doświadczenia lub wiedzy. Urodzeni uzdrowiciele i medium mogą doświadczać uaktywnienia się duszy, ponieważ galaktyczni uzdrowiciele są teraz obecni w Twoim życiu. Możesz czuć szczególną więź z energią Plejadian, Oriona, Arkturian i powinieneś te relacje jeszcze bardziej pogłębiać. Uszanuj te więzi, e, uszanuj te więzi, ponieważ dzięki temu możesz w końcu zrozumieć, dlaczego do tej pory czułeś się tak odizolowany i nierozumiany w życiu. Może już wcześniej czułeś się związany ze starożytnym Egiptem, Atlantydą i starożytną Lemurią. Nadszedł czas, aby obudzić Twoją wewnętrzną wiedzę i znajomość starożytności, które już w Tobie są. Uświadom sobie, że to przebudzenie już się zaczęło i że daleko zaszedłeś na drodze życia. Pięknie. Co jeszcze? Musisz odkryć i zaakceptować wszystkie swoje cechy. Jeżeli chcesz zrozumieć siebie coraz lepiej i dzielić się darem uzdrawiania i wiedzy z innymi. Pamiętaj, że jedyna chwila, która ma jakiekolwiek znaczenie, to chwila tu i teraz, chwila obecna. Pragnienie, afirmacja, jaką macie, przebudziłem pragnienie mojej duszy, aby uczyć się i rozwijać pomimo istniejących ograniczeń. Słuchajcie, przepiękny przekaz macie na sierpień i przepiękny ten miesiąc dla Was się tutaj zapowiada. Wykorzystajcie, kochani, tę energię. Ja jeszcze dla Was tutaj poszukam witaminki, wzmocnienia, uśmiechu, nadziei, radości. Jakie słowa Was wesprą, jaka myśl będzie przewodnia i poniesie Was po prostu w przestworza. Zobaczmy. Wyzbywam się wszelkiej krytyki. Hmm. Daję innym tylko to, co pragnę otrzymać. Ludzie odwzajemniają miłość i akceptację, którymi ich obdarzam. No piękne przesłanie. Piękne. Kochani, to wszystko dla Was. Życzę Wam przepięknego sierpnia. Wykorzystajcie ten cudowny ładunek energetyczny, który do Was idzie. Żyjcie, kochajcie, spełniajcie swoje marzenia. Bądźcie w mocy, bądźcie silni, bądźcie twórczy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.